Hejka wszystkim, z tej strony vaxes, a dzisiaj wam pokażę, jak wychylać w CSGO. Jest to kolejny poradnik z serii jak lepiej grać w CSGO. Ostatnie poradniki naprawdę wam się mega spodobały, jak lepiej strzelać, jak lepiej celować oraz jeszcze inne poradniki, które były na kanale, mega się przyjęły i dobiliście naprawdę super aktywność pod nimi, co widzicie w tle. Oczywiście dziękuję wam bardzo za to. No a my przechodzimy do poradnika, między innymi dzisiaj dowiecie się, jak wychylać, jakich klawiszy używać do wychylania, ponieważ klikając W przy wychylaniu to jest najgorsze, co możecie robić. Dodatkowo pokażę wam fajną mapkę, dzięki której będziecie o wiele lepiej wychylać i nie będziecie takim łatwym celem dla przeciwnika, ale lecimy z tematem. Ale zanim przejdziemy jeszcze do poradnika, chciałbym Ci pokazać super przeglądarkę, której używam pół roku, jest to Opera GX, dzięki której będziemy mieli o wiele wydajniejszy komputer oraz o wiele wydajniejszą przeglądarkę. Dzięki takim trybom jak GX Control, ponieważ możemy tutaj ustawić swój limit internetu, możemy ustawić swój limit pamięci RAM oraz ustawić limit zużycia procesora przez przeglądarkę i można dostosować wszystko pod siebie tak, żeby wszystko ładnie śmigało. A nawet jednym kliknięciem możesz wyłączyć reklamę na stronach bez pobierania żadnego adblocka. Dodatkowo na tej przeglądarce mamy wszystko pod ręką od Twitcha po Messenger do Discorda i możemy wszystko robić z panelu przeglądarki. A design przeglądarki, który możemy zoptymalizować pod siebie, jest naprawdę genialny i wszystko pięknie wygląda i myślę, że jest to bardzo duży atut przeglądarki. Dodatkowo przeglądarka oferuje nam jeszcze GX Corner. A co to jest GX Corner? Jest to zakładka, na której możemy znaleźć darmowe gry, które możemy pobrać, używając przeglądarki Opera GX. Oczywiście link do pobrania macie w opisie, ale przechodzimy już do poradnika. A więc przejdźmy do najważniejszej rzeczy przy wychylaniu, ponieważ często ludzie popełniają ten błąd, przez który ciężko wam zabić swojego przeciwnika. I o co tu chodzi? Oczywiście w tle macie nagranie z mojej rozgrzewki na aimbotsie, ale dodatkowo macie kamerkę z moją klawiaturką, gdzie możecie zobaczyć sobie, jakie przyciski klikam. No i jak możecie zobaczyć, od razu wam na początku też to pokazałem, że klikam tylko i wyłącznie A i D oraz S. Nie klikam w ogóle W. Pamiętajcie, że przy wychylaniu nie używamy W, ponieważ jeśli użyjemy W, to automatycznie strzał, który wykonamy, poleci w ścianę, ewentualnie gdziekolwiek indziej i tickrate tego nie wyłapie. Pamiętajcie, że jeśli strzelacie do kogokolwiek i chcecie od razu zabić przeciwnika i najlepiej strzelić mu heada, to musicie się zatrzymać. A jak najłatwiej to zrobić? Klikając S. Tak, najłatwiej. Klikacie tylko A, D oraz S. Również pamiętajcie, o tym mówiłem też w poradniku, jak lepiej strzelać w CSGO, ale jak będziecie trenować i będziecie sprawdzać właśnie to A i D, nie używając W i tak dalej, to strzelajcie w głowę. Pierw celujecie w głowę, strzelacie, a dopiero później przechodzicie celownikiem na drugiego przeciwnika, tak jak ja to teraz tutaj robię, czyli pierw przycelowuję głowę, a później namierzam na drugiego przeciwnika. Nawet jeśli by wam to zajęło 5 sekund, no to po czasie to wytrenujecie i będzie wam o wiele łatwiej trafiać heady, no i będziecie mieli celownik na głowie, a nie gdzieś na nogach. To jest też ważna rzecz, ale to tylko taki mały dodatek do tego poradnika, ponieważ ten poradnik macie w opisie, czyli jak lepiej strzelać w CSGO, tam sobie to zobaczcie. Ale nawiązując do tego, co mówiłem, to jeśli wychylamy, używamy tylko i wyłącznie A i D, ponieważ jak użyjecie W, to dość, że strzał się rozpryśnie i nie traficie głowy, to w dodatku wasza postać jest w ruchu i o wiele ciężej się przycelować, a używając tylko A i D i wychylając lewo, prawo, o wiele łatwiej dość, że się zatrzymać. Pamiętajcie, że możecie użyć sobie S do tego zatrzymania, albo przytrzymać A i D razem i od razu wasza postać zatrzyma się w miejscu. Wtedy będziecie mieli łatwy strzał. Teraz możecie też sobie zobaczyć w tle, jak to wygląda, jeśli klikam W dodatkowo. No i jak widzicie, te strzały w głowę nie wchodzą, dlatego to jest jedna z najważniejszych rzeczy i to jest najważniejsza rzecz w tym poradniku. Zaraz przejdziemy jeszcze do wychylania typowo w rozgrywce, czyli w turniejowym meczu, ewentualnie na Faceicie, gdziekolwiek i wtedy wam pokażę, jak wychylać już w praktyce, czyli gdzie już mamy 5 przeciwników, wiecie, gramy z teamem i tak dalej, to wam wytłumaczę trochę lepiej, jak wychylać. No a następnie pokażę wam mapkę, dzięki której będziecie o wiele lepiej wychylać i będziecie o wiele trudniejszym celem do zabicia. Jak zastosujecie te wszystkie porady, to na pewno będzie wam się o wiele lepiej grało, będziecie mieli o wiele łatwiej wbić waszą upragnioną rangę, no i będziecie lepsi w CSGO. Ale przechodzimy dalej. Już wiecie, jak poprawnie wychylać, dlatego wykorzystajmy to teraz w praktyce. I w meczu pamiętajcie, że wychylamy stopniowo. O tym już mówiłem dużo razy, no ale to jest jednak ważny mankament przy wychylaniu. No i jednak musicie wychylać stopniowo, patrząc każdą pozycję, gdzie może być przeciwnik. Pamiętajcie, że nie możecie się spodziewać, gdzie jest przeciwnik. No chyba że gracie na wallhacku. Jeśli gracie na wallhacku, no to macie pewne stuprocentowe info, no ale załóżmy, że nie macie tego wallhacka na matchmakingu, no i musicie sprawdzać każdą pozycję. Pamiętajcie, że jest to bardzo ważne, ponieważ jeśli przeoczycie daną pozycję, no to przeciwnik was zabije, no i możliwe, że przegracie rundę przez to. Dodatkowo teraz pokazują wam się materiały, jak nie wychylać. No i teraz zobaczcie sobie na ekranie, jak nie powinno się wychylać. Zobaczcie, co gościu zrobił przykładowo w wencie, no i wyszedł plecami na przeciwnika, ponieważ był wcelowany w wenta, jednak no przeciwnik na sajcie był, on tego nie sprawdził, a pierwsze co się patrzy, no to site, jednak najlepiej wyjść we dwóch, jedna osoba patrzy wenta, a druga site. No jednak jak możecie zauważyć, on nie popatrzał, no i dostał parę hitów, na szczęście no nie zginął. Jednak miał mega szczęście, ponieważ przeciwnik nie miał dobrego aima, no ale jednak powinien być to bardzo łatwy kill dla przeciwnika, no tutaj Chop miał szczęście i to mega. A propos tego wcześniejszego strzelania i poprawnego wychylania, no to też macie przykład, jak właśnie nie wychyla się na W i tak dalej, ponieważ o wiele ciężej jest zabić przeciwnika. No i też nie róbcie takich akcji, jak tutaj gościu na Mirage'u wyszedł sobie bez żadnego flasha, smoke'a i zamiast wyjść na spokojnie, pierw przy ściance, wcelowany, no to wybiegł sobie, no i dostał łatwego heada. A tutaj macie fajny klip, Gdzie możecie zauważyć, jak bardzo ważne ustawienia są cieni w CSGO. Pamiętajcie, żeby cienie ustawić sobie na wysokie, ponieważ jak widzieliście, jakby nie ustawienia CSGO, no to ciężko by miał zauważyć tego przeciwnika, a tak gościu zauważył cień, no i od razu miał łatwego fraga, ponieważ wychylił ze 100% pewnością, że jest tam przeciwnik. Ale przejdźmy do tej mapy, o której wcześniej mówiłem, gdzie nauczycie się strzelać pre-fire, dodatkowo będziecie mogli poznać wszystkie miejscówki, gdzie może schować się przeciwnik. A więc tak, mapki znajdziecie w opisie, więc tam się udajcie i tam będziecie mieli do pobrania mapki. Są to różne mapki, w zależności od map, czyli Mirage, Cache, Inferno i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wy to sobie znajdziecie, więc na spokojnie. Ale co do mapek, warto je trenować. Naprawdę, warto trenować na tych mapkach, ponieważ będziecie przygotowani na to, gdzie przeciwnicy mogą się ustawiać. Dodatkowo będziecie wychylać z prefire'em, ponieważ wejdzie wam to w krew, będziecie wiedzieć, gdzie przeciwnicy się ustawiają. Dodatkowo ćwiczycie pamięć mięśniową, no i wtedy będziecie wiedzieć, gdzie musicie celować myszką, w jaki punkt, żeby zabić od razu przeciwnika. Myślę, że naprawdę mapka jest mega dopracowana, no i każda miejscówka, jak możecie w sumie zobaczyć w tle, jest zajęta właśnie przez boty, które pilnują i od razu do was strzelają. Więc od razu będziecie wiedzieć, gdzie dany bot się znajduje i skąd do was strzela. Jak możecie zauważyć, no są to miejscówki naprawdę wszędzie. Tak, jak widzicie, wszędzie te miejscówki są i wszędzie mogą być ukryte boty na mapie. Sam się zdziwiłem, że aż tyle miejscówek można zająć na danych bombsite'ach i się tak ustawiać. Jednak no myślę, że jest to mega przydatne właśnie do takiego treningu, żeby nauczyć się wychylać. Oczywiście z prefire'em, czyli wychylacie i od razu strzelacie, będziecie mieli o wiele większą kontrolę nad przeciwnikiem, nad full auto, no i nad pozycjami na mapie. No ale myślę, że to by było na tyle. Wszystkie linki, które potrzebujecie z tego odcinka, znajdziecie w opisie. Dodatkowo moje dwa poradniki, które naprawdę Wam pomogą lepiej grać w CSGO. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Jeśli tak, no to zostawcie komentarz i mam nadzieję, że zostawicie też łapeczkę w górę pod tym materiałem. Ale to by było na tyle, a dla tych, którzy oglądają odcinki do końca, jest giveaway. Zostaw w komentarzu, jaką masz rangę w CSGO, a będziesz brał udział w giveawayu na AWP Fever Dream za 30 zł, więc życzę Ci powodzenia. No ale to by było na tyle, więc życzę Ci, mordeczko, miłego dnia, trzymaj się, na razie!
One for me, I just want your company. Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Yeah, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.